Także witam was i to zostawcie lajka, suba, panicie na wszystkie linki w opisie, zostawcie hashtag k-, żniwny dzień, ja przypnę wam serduszko. A my jesteśmy na kolejnym polu. Nie wiem, czy tylko to będę mógł kosić. Jo, to będę mógł, dobra. No ale sobie pokosimy dzisiaj kolejny dzionek. No i dobra. Kosimy sobie. Kolejne pole, można powiedzieć. <clears throat> Bo trzeba trochę pokosić. To jest drugi odcinek. Jak mi się uda, to dzisiaj może jeszcze zrobię live'a D T S A, jak mi się będzie chciało, a na razie to... Na razie to, na razie to chcę tylko te odcinki nagrać, bo szczerze nic oprócz tego nagrywek mi się więcej nie chce robić, nie? No i na, w piątek, jak teraz oglądacie ten odcinek, wy to macie chyba teraz czwartek, czyli jutro, chyba najprawdopodobniej będzie odcinek z pokazu stanowiska, gdzieś dwudziesta druga, trzecia maksymalnie, nie? No. Będziecie sobie mogli obejrzeć odcineczek, bo że myślę, że wam się spodoba taki odcinek. O, już pełen zbiornik mamy, super. Widzicie, widzowie, szybko się napełnił, nie? Czekajcie, bo tu mieliśmy owiec, tu mieliśmy owiec i tu mamy owiec, czyli tu na tym też mamy owiec. Muszę te drzwiczki pootwierać. Dobra, na pewno nawiniemy się na szybkiego. Pyk, cyk, fuch. Też był dzisiaj film pod muzykę. Wleciał on z wywozu tego zboża na tej serii z na skup. Także możecie obejrzeć, jeśli nie oglądaliście, myślę, że spoko. Pewnie wyszedł. No ja lecę, lecę, lecę i cisnę sobie, la la la. No i dobra. No gazu mu trzeba dać, czekajcie, bo ja muszę pamiętać, że mam dwie przyczepy za sobą, nie? Dobra. Pamiętajcie, mam dwie przyczepy za sobą, no bo <clears throat> to jest osiemdziesiątka piątka, to wiecie o co chodzi.
Postaram się trochę i też na live'ie porobić. Mm, jak będę miał czas na te live'y zapalić w ogóle. Dobra, sypiemy sobie. Kapitalnie se sypiemy. Bożą rurą. Rura, rura, rura musi jebać. Rura, rura, rura musi jebać. No. Chyba cztery minuty materiału dopiero, widzowie, no wolno to coś leci ostatnio dla mnie, ale... Ale cóż, trzeba nagrywać, niestety. Bo taka praca. Lepiej to niż nagrywać godzinę. <laughs> Ale dobra. Czekam, aż się wysypie na zbiornik w kombajnie. Pewnie coś zostało. No i owszem. A to na drugą przyczepkę i cyk, pyk, fuch. Oła, kurwa, pod pas włożyłem ten palca pod paznokcie, nie? Normalnie tragedia, nie, nie róbcie tego. To tragedia. E, dobra. E, pusty. Tam nie wiem, czy tylko mi się uda objechać w ogóle. Nie, tam mi się uda przejechać, tutaj też jakoś mi się uda jeszcze przejechać, dobra. Trochę będzie rura porysowana, ale... Muszę C zmienić sobie i będziemy sobie kosić kapitalnie. Wy to oglądacie w czwartek, jak mówiłem, a ja, a u mnie dzisiaj siódmy, a czwartek to będzie... <clears throat> Na czwartek to czekaj, to jest ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Jedenastego to będziecie oglądać. A w piątek jest dwunasty. No tak średnio bym powiedział. No ale dobra, no. No trudno.
Tu, ale pięknie teraz w ogóle widzę, też pachnie na dworze, nie? Ogólnie u mnie. <clears throat> No bo to jest wiosna, można powiedzieć. A wiosna to piękny ten. Żądełko Boże się ten. Dyn, dyn, dyn. Ale też jest piękna oczywiście teraz pora na to. By sobie wychodzić na dwory, już jest ciepło w ogóle, to zacznijmy od tego. Można sobie wychodzić teraz w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach normalnie. Jest pięknie nawet, nie? I to jeszcze majówka się zacznie, to będzie pięknie, naprawdę przepięknie będzie wtedy. Ja właśnie jeszcze na... No pewnie, że tak. Dobra. <laughs> No bo mój film jest chyba zablokowany, bo robiłem, nagrałem taki film pod muzykę typowy. Dobra. To to trzeba te <clears throat> relacje pododawać. Tylko to nie jest jako film, tylko wiecie, relacje. A, które mają się wybrać, czekajcie, to wybiorę, żeby mi się te wszystkie większości pododawały, bo... A, tylko jeden zaś muszę przesłać, dobra. Wiem, o co chodzi. Dobra, no i tak to mi się wszystkie relacje prześlą, a nie. Będę zaś osobno to wysyłał. Mam nadzieję tylko, że na TikToku mi nie zablokują, bo to takie chamskie według mnie by było. Facebooka i to to walić, nie? I Instagrama. Zresztą to zrobiłem tylko pod widzów, którzy z Polski mnie ten obserwują i subskrybują, a nie pod jakieś chuj wie kogo. Też też czasami się pytacie, ile mam F P S-ów w farmingu, no to mam stałe sześćdziesiąt klatek, także nie pytajcie się o to, ile mam. <clears throat> Mm. E, I na przykład, e, czy mam jakieś tekstury wgrane? Oczy, osobiście jeszcze nie mam wszystkich jakichś tam tekstur, ale takie niektóre mam powgrywane, czy na przykład jakieś baton słoma jest zmieniona i belki są zmienione na razie, ale mam na chcę właśnie dać tekstury ten lepszego zboża, w sensie, żeby na przykład ten owiec lepiej wyglądał, takie rzeczy, nie? Myślę, że to spoko podkreśli. E, myślę, że to spoko podkreśli ten e, jakość filmów i tego wszystkiego, nie? Oświetlenie chętnie bym też włączył, ale ale oświetlenie to tam bez sensu, jak jest takie fajne właśnie, takie oryginalne właśnie to oświetlenie mi się tu podoba, nie? Nie, to, to nie chcę też obciążać tego komputera za bardzo tymi, tymi, bo teraz będziecie mieli lagi, aby tylko na filmach, a ja mam chociaż spokój z tym, nie? Po prostu nie chcę też się bawić w te shadery, bo to też właśnie z tym problem mam, nie? No. No i co, kosimy sobie, usiadłem, bo mnie trochę nóżki bolą. Jak widzicie, widzowie, trzeba, no, no nagrywać trzeba oczywiście. Bo, bo to jest moja jakby taka dodatkowa praca, można by rzec. Dla was. Bo tylko dla was to robię. Bez was to by mi się nawet nie opłacało wziąć kamerę i nagrywać. No bo przywaliłbym. No i trochę po zbożu bym pojechał, bo się kurwa zagapiłem. Dobra, widzowie. Mm, nie bierzcie do mnie przykładów. Bo, bo muszę, bo te relacje się dodają teraz. Muszę przy ten, takie rzeczy porobić ważne dlatego. Nawet to się jeszcze przesyła, ale niech się prześle wszystko. Kierownica jakby co to też jest Genesisa, jakby ktoś chciał się pytać, ta dziewięćset stopni jaka jest od nich. Czyli to jest Genesis czterysta Searborg, czy tam Searborg czterysta, już zapomniałem jak ta nazwa się nazywa. Dla mnie wystarczająco ta kierownica, bo mi jest niepotrzebne wiele lepsza. Ważne, że w ogóle mam jakąś, nie? No właśnie, bo ja na tył muszę sypać.
Hmm, tylko ja muszę przełączyć się. No właśnie. Możecie strzelić oczywiście suba, lajka, dzwony, wpaść na te kanały w opisie, które podałem. Tam również to zostawić i wpadnijcie na social media, bo tam też chcę również na Instagramie dobić tysiaka, także wpadnijcie. Bo już TikTok to jest complete osiągnięty, ale na Instagramie jeszcze tysiaka mi brakuje, nie? Bo chcę, żeby na Instagramie też tysiak był, nie? No. A za tydzień też jeszcze ten bizon do was trafi, także na kanale to się przez ten tydzień weekendowy, czy tam kolejny się trochę podzieje dla was, nie? Że sobie na weekend będziecie mogli sobie pokosić moim bizonem. Albo jeszcze w tygodniu wam go wydam, zobaczymy. Może w środę już nawet do was trafi. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało, nie? Taka niespodzianka ode mnie. Rozweselenie dnia. Dobra, sypie się i sypie się i sypie się, widzicie, trochę tego jest, widzicie. Te przyczepy też chyba małe są to. Nie ma co się dziwować. Podnosimy. Mamy trzynaście minut materiału. Czyli jeszcze troszkę musimy podegrać trochę tego materiału. Dobra, nie wiem, coś się zbagowało albo mi się tylko wydaje. Dobra, walić już tego Instagrama. Doda się to się doda, nie to nie. Będzie, będzie okej, nie? Weekend też jest, to teraz wiecie widzowie. Większość raczej będzie spędzało czas swój wolny, no. Nie, dobra, nie, dobra, to jest zło.
Nie wiem, coś dziwnie się ten... Te relacje pododawały. Dobra, poczekamy chwilę. A wy strzelcie lajka, oczywiście suba i poniżej wszystkie linki poniżej w opisie. Na Instagramie też chcę dobić tego tysiaka, także możecie tam wpaść i może się uda dobić, nie? Aha, dobra, pokryło się to. Czyli to też wyróżnić mogę. Dokładnie. Instagram jakąś aktualizację miał chyba przez minutę. O, i to już jest, dobra. To teraz to będzie kolejną, dobra. No i co, dzisiaj widzę, to skończymy na spokojności. No na live chcę ten wielki rzepak skończyć i myślę, że resztę żniw, także też nie. Byłoby spoko. Dużo nam myślę, że to nie powinno zająć, a myślę, że to spoko powinno wyjść, nie? Jeszcze muszę stare zboże posprzedawać, bo muszę do bina coś wysypać, a, a wiecie jak to jest, ale też tej roboty jest od, od chuja, nie? Można powiedzieć. <clears throat> Też chcę otworzyć tak zwany skup słomy. Yy, ale to zobaczycie wszystko co i jak, nie? Wszystko będziecie widzieć na bieżąco na odcinkach. Bo nie chcę wam zdradzać mojego pomysłu na to. No jakie ładowanie, o co chodzi? Nie chcę nic ładować, chcę tylko wyróżnić to w relacji na, relacji na Instagramie. Oj, sorry kurwa, jak to było głośno pewnie słychać. Dobra. Ale chcę pododawać te w Insta, Insta, Insta Stories, po prostu te relacje. Tam przejdzie, powinno przejść na styk, dobra, przeszło. To dzisiaj będzie może i luźny live X Z S i to zobaczymy. Co może nie powiem, nie powiem, że może bym zapalił za chwilę, nie?
Tylko może najpierw niech wrzucę te swoje rzeczy, bo... Bo to wiecie widzowie jak to jest z tym. No wieczorem mi by tylko zostały miniatureczki do porobienia, takie pierdoły i bym miał wolny cały ten... No max dzisiaj to do pierwszej chyba mogę siedzieć, nie? Bo, bo... No bo jutro mam na dziewiątą do szkoły niestety. Wiecie jak to jest, nie? To trzeba się wyspać, nie? A im więcej snu, to tym nic wiesz, nie zaszkodzi, tylko pomoże, nie? A wiecie jak to jest. Dobra, no to będzie dobrze, nie? Widzowie, tutaj jak tak polecimy. No i dobra, będzie koniec pola. Teraz to kurczę tak ręcznie i tam nie nic cudował. Żeby nie było. A ja się z wami żegnam, widzowie. O, jeszcze powiem zupełnie. Dobra, ja się z wami widzowie żegnam do kolejnego odcinka na razie i cześć, miłego dnia i wieczoru.